Są to tezy fundamentalne, które przetrwają zagładę świata i rządy PiSu i Platformy i tym podobne. No, najbardziej znane z tych tez fundamentalnych to, że niby wszyscy wiedzą, że flaszka kiedyś się skończy, ale zawsze jest to zaskoczenie. Prawda? Druga z tez fundamentalnych, widzę uśmiech zrozumienia na twarzy pana profesora. <laughs> Druga z tez fundamentalnych, która już zbłądziła po strzechy i do mnie dotarła z drugiego biegu, to alkohol niszczy szare komórki, ale te najsłabsze. Jeżeli się to robi sensownie, z głową, to zostaje w mózgu taka jednostka grom. Nie jest ich dużo, ale se kurde radzą. Być może dlatego, że są otoczone. Teza wywiedziona z kolei z korka pod Monachium. 9 godzin stałem, patrząc jak Niemcy budują stadion Allianz Arena. Jestem Polakiem, który najdłużej patrzył na ten stadion, nie pracując tam. I w tym korku padła trzecia teza, ona brzmi: sąsiedni pas zawsze idzie szybciej. Czwarta teza fundamentalna powstała nie tak dawno temu, kiedy postanowiłem powiesić trochę więcej obrazów w domu jeszcze. Teraz kupuję mało obrazy, bo na duże już nie mam miejsca. Kupuję teraz małe obrazy i chciałem wbijać gwoździe, ale miałem trochę zmąconą świadomość, nie wiem czemu, tam chory byłem. Źle się czułem, gorączkę miałem czy coś tam. Jak już mi paluchy spuchły, bo nie mogłem w gwoździe pocelować, postanowiłem użyć wiertarki udarowej Bosch. Na skutek posługiwania się tą wiertarką, znaczy posługiwania być może duże słowo, po jakichś 2-3 godzinach powstała kolejna teza fundamentalna, ona brzmi: urządzenia elektryczne włączone do prądu działają lepiej. Kolejna teza, którą ofiarowuję przyjaciołom z kabaretów, związana jest z moimi długoletnimi obserwacjami terenowymi na polu męsko-damskim. Ona brzmi: absolwentki AWF-u zginają się w niespodziewanych miejscach. Kolejna z moich tez, którą daję wszystkim narciarzom i snowboardzistom, brzmi: skarpety narciarskie i snowboardowe zachowują świeżość przez okres ważności skipasu. Kolejna teza, tak zwana higieniczno-kosmetyczna, związana nieco z tą narciarską, brzmi: papier toaletowy kończy się znienacka. Generalnie nie jest wesoła, raczej smutna. Kolejna teza związana z tańcem, trudną, ekstremalną formą spędzania wolnego czasu. Ta teza, znaczy ja pochodzę z Olsztyna, tam jest wiele tancerek, często emerytowanych takie są to starowinki, jak Iwona Pawlowicz, moja przyjaciółka, ale takie starowinki jeszcze wyględne, no. Chociaż tancerki mają na sobie tyle, tyle takiej chemii gospodarczej, powiem wam. Znam się na tym, że jakby tancerka poskoczyła 3 razy na sztywnych, jakby to się z niej zsunęło, to by wyglądało jak mur zasichle na wiosnę, powiem wam. Tancerki, znam się na tym, mają specjalny podkład, taki błyszczek na noc, żeby mąż im się nie płoszył. Znam się na tym, bo kiedyś się obudziłem koło tancerki. Przybłąkała się nocą. Do tego stopnia jej nie poznałem, że powiedziałem: Włodek, kurwa, co ty robisz goły w moim łóżku?
Być może was to bawi. Włodek jest moim bliskim przyjacielem, ale nie do tego stopnia. Jesus. Kolejna teza dedykowana myśliwym brzmi: noże dzielą się na ostre i nierdzewne. I to chyba tyle, co ostatnio mi przyszło. Oprócz tego, że dłużej się śmiejesz, to i później rozumiesz. Grzesiek, co się znowu dzieje? <laughs> Słuchajcie, te tezy daję moim przyjaciołom, żeby sobie je użytkować. A, ta teza związana z tańcem, nie powiedziałem wam. No. <laughs> Nie powiedziałem wam. No. Nie sztuka zrobić szpagat, sztuka wstać. Kiedyś koleżka mi namówił, żebym zrobił szpagat, ja jestem dosyć porozciągany, zrobiłem. Ale powiem wam, że dobrze, że mam auto z automatyczną skrzynią biegu, bo bym do domu nie dojechał. To generalnie człowiek przestaje działać w dziwnych miejscach. Daję te tezy moim przyjaciołom, żebyście się nimi dzielili, jeżeli tylko na to macie ochotę.